Jedziemy na ferie do cioci Agaty.
No nareszcie mogę przyjechać do cioci.
Okej, to...
Pa, mamusiu, pa, tatusiu.
To... Pa.
Pa. Chodź.
O.
No nareszcie do...
Ciociu, o cześć ciociu.
No cześciu.
O, dzień dobry, dzieci. W końcu jesteście. Co tak późno?
No bo, bo tak, tak, tak.
Nie, spóźniliśmy się.
Moi, ro- nasi rodzice na samolot.
Posłuchajcie. Wejdźcie za mną do domu, muszę wam coś powiedzieć. Usiądźcie na tej kanapie. Słuchajcie, dzieci. Wprowadziłam pewne zasady.
No dalej, ciociu.
Bardzo ważne zasady. O, po dwudziestej godzinie.
A dlaczego po dwudziestej?
Młoda damo, nie przerywaj mi.
Mm.
Młoda damo, nie przerywaj mi.
Ciociu, bo mi się chyba coś przywidziało, że miałaś siekierę w ręce.
Y, ta, ta, tak miałam, bo, bo, bo kroiłam mięso, tasak mi się zepsuł. To, to nic, już ją chowam. Słuchajcie, po dwudziestej nie wolno wam wychodzić z pokoju.
A pokaż tą siekierę jeszcze raz.
Młody człowieku, proszę, proszę nie przerywać. O, oj.
Tu zabawkę?
Y.
Y, tak, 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 to taka y, zabawka. Znalazłam ją, muszę z... napisać ogłoszenie, czy ktoś nie zgubił zabawkowego pistolecika. Słuchajcie, po godzinie dwudziestej nie wolno wam pod żadnym pozorem wychodzić z domu.
A jak, a jak chcemy, zro- a jak chcemy, y, a jak, a jak chcemy iść do łazienki, y, y, się opróżnić?
Z pokoju. Możecie tylko iść do łazienki. Zapraszam, pokażę wam pokój. Chodźcie za mną.
Okej.
Tutaj do góry.
Ciociu, a zaklucz dom, bo jeszcze nie zakluczyłaś.
Zakluczę go później.
Ciociu, a gdzie mamy myć zęby, bo nie znamy się przez te lata. Nie wiem.
Słuchajcie, tutaj, tutaj macie łóżka.
A jeszcze tutaj walizkę odłożę. Okej.
Tak?
Jeszcze nie macie biurka, żebyście mogli się uczyć. Są ferie, ale będziecie się uczyć. Takie są zasady.
Babciu, a mogę się, a, a, będę, znaczy ciociu, będę mógł się przebrać?
Jaka babcia? Pomyliłem się. Y, tu mamy spiżarnię, widzę.
Yy, tak. Słuchajcie, jeżeli po dwudziestej wam się zachce siusiu, to albo w majty, albo do tego kwiatka.
O!
Nie wolno wam wychodzić z pokoju. Zrozumiano?
Tak.
Tak.
Chodź, Kitty, przełóż ubrania.
A, a, a gdzie my mamy chodzić do łazienki umyć zęby, ciociu?
Już, chodźcie za mną, druga zasada.
Tutaj jest moja sypialnia. Widzicie te drzwi? Tam jest łazienka. Nie wolno! Chodź tutaj, Kitty. Nie wolno wam tam nigdy wchodzić. Nigdy. Powiedzcie, że zrozumieliście.
Tak, tak.
Babciu, a nakleisz jakiś znak? Bo ja to mam słabą pamięć.
Dobra, ja nakleję. Ja, ja mam...
Chodźcie, chodźcie ze mną.
Poczekaj, ciociu, tylko nakleję coś. Zabawkę, bo zawsze to naklejam. Jak jestem u was, naklejam na jakieś tam znaczki. Poczekaj, ciociu. Już mam.
Ja się przebiorę.
Nakleiłem, ciociu. Już.
Chodźcie za mną.
Ale ja się przebieram, ciociu.
Fik, w tej chwili.
Ale no, tylko się przebiorę. Już jestem przebrany.
Dobrze, za mną.
No, no, ciociu.
Ciociu, a dlaczego?
Tutaj, tutaj, chodźcie, tutaj macie toaletę. Tutaj możecie myć zęby. Jak będziecie się wykąpać, to na farmie jest druga łazienka. Chodźcie za mną. I nie dotyk...
Ciociu, ale już jest zaraz po dwudziestej.
Nie dotykajcie mojego samochodu, bo ja nim przewożę często paczki na farmę.
Już.
Babcia, a, po, a pokażesz t- tylko tą siekierę?
Y, y, ciociu, ciociu, y, ale już jest zaraz po dwudziestej.
Nie ma mowy. Chodźcie, chodźcie, jeszcze jest czas.
Może sobie, ciociu, zostawiłam i przyniosłam, przywiozłam do ciebie hulajnogę. Zobacz, ładna.
Dzieci, dzieci, bardzo ładna. Dzieci, fik, fik do ciotki w tej chwili.
Co chcesz?
Jak ty się do mnie, wy, wy, jak ty do mnie mówisz?
<laughs> Nic, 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 nic. Nic, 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 nic.
Słuchajcie, widzicie to małe pole kukurydzy? Nie wolno, ki, Kitty na tych, nie wolno wam tam chodzić, bo możecie się przewrócić. Wiecie dlaczego?
No bo ten krasnal tam stoi.
To jest strach na wróble. Tam jest... Kitty, wracaj! Tam jest taki kopiec u, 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 usyp, usypany, w, usypany w kształcie człowieka, ale tam nie jest żaden człowiek zakopany.
Kitty, przestań.
Kitty, wracaj, bo się przewrócisz. Nie, tam jest po prostu ziemniaki zakopane. Proszę tam nie wchodzić. To jest zasada numer trzy. A teraz najważniejsza zasada. Widzicie ten domek? Możecie do niego wchodzić. Tam macie też, możecie się myć. Ale nigdy, przenigdy nie wolno wam wchodzić na strych. Fik, odwróć się do mnie, jak do ciebie mówię. Zrozumiałeś?
No.
Kitty, idziemy do domu, bo już jest po dwudziestej.
A! Biegnij, Kitty, szybko!
Szybko.
Za mną.
Aaaa! Pomocy! Weź do hulajnogę, bo tu stoi. Aaaa! <laughs> A tu jest deskolorka.
Jestem, ciociu, już w domu.
Ja już idę spać, już idę spać, już idę.
Poczekajcie, poczekajcie, bo mam tu samochód czerwoną farbą obrudzony trochę przy bagażniku wytrę. Okej, to tylko farba, nie martwcie się. Nie wolno wam dotykać tego auta.
Yy, rozumiesz coś fix z tego? Dobra, ja śpię na dole.
Idę zobaczyć, czy, czy poszliście.
Ubiorę się w piżamę, ciociu.
Ja sobie backflipy porobię.
Dobrze. Odpoczywajcie.
Już zaraz, ciociu, tylko się przebiorę.
Z pokoju wolno wam wyjść dopiero o ósmej rano.
A do a siusiu?
Dobranoc. Wysikałaś się?
Tak.
Fik, wysikałeś się?
Eee...
Jeżeli wyjdziecie po ósmej, to biada wam. Biada. Yy, biada. Dobranoc.
Ciociu, bo mi się głowa zaklinowała. Kitty, gdzie jesteś?
Tu jestem.
Kitty, patrz, co znalazłem.
Dobra, daj mi spać. Kupi. Daj mi spać.
Kitty, okej. Połóżmy się. Ach. Ech, Kitty, która godzina?
Nie wiem, chyba poczekaj, sprawdzę na telefonie. Jest dopiero, e, poczekaj, e, trzecia w nocy.
O.
Ej, ale poczekaj. Ej, co tam robi? Czy mi się przewidziało, czy tam była przed chwilą ciocia? Fig, fig, fig.
Co chcesz?
No, czy mi się przewidziało, że tam za oknem była ciocia?
Nie.
Poczekaj, skradamy się, chodź.
Okej.
Chodź. Ciocia nie śpi.
Ej, a może ciocia jest na dworze?
Poczekaj, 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 poczekaj.
Ciociu!
Ciociu, halo! Ciociu! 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 Ciociu, gdzie jesteś? Ciociu, po, ciociu! Ciociu! Ciociu, ciociu, gdzie jesteś? Ciociu, ciociu, chodź tu do nas.
Myślałem, myślałem, że nie śpią. Coś mi się przewidziało. Idę z powrotem. Muszę porąbać te kości. Idę z powrotem.
Słyszałaś to? Słyszałaś to?
Nikt mnie nie widzi. Śpią? Dobrze. Idę teraz, idę na farmę zakopać te, to co mam zakopać. Nie śledzą mnie? Dobra. Śpią w pokoju.
Kitty, chodź, ciocia poszła za zakopać trupa.
Ale jakiego trupa?
Nie wiem, chyba mi się przesłyszało. I tam jest ciocia. Patrz, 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 powoli, powoli. Uklęknij, uklęknij, uklęknij. Uklęknij. Co robi tam ciocia?
Kukurydzy, którą... Co ona tam? Ej, co ona tam robi?
Popatrzcie na ciocię.
Ona coś kopie. Ale co? Ej, dobra, ja idę. Wiesz co? Wiesz co? Udaję trupa, żeby ona mnie nie widziała.
Nie, nie udawaj trupa.
Dobra, idę spać. Widzimy się rano.
Ej, ciocia chyba wraca. Ciocia chyba wraca, ciocia chyba wraca, ciocia chyba wraca.
Idź spać, idź spać.
O nie.
O, kurczę, muszę wyprać, muszę wyprać spodnie, bo mam czerwone od krwi. O, idę.
Słyszałaś to?
Śpią? Idę zobaczyć, czy śpią.
Kitty! Co ty tu robisz?
No muszę się posi... Muszę, muszę się wysiurdrać.
Ale nie wyglądałaś przez okno.
Nie, <laughs> ja wysiurdrać.
To nie wyglądaj, bo o tej porze
Ja przed chwilą wstałam się wysiurdrać.
jest strasznie. Dobrze, idź spać.
Waka waka e e
Dobra, dobra.
Fik!
sam ja sam. <laughs>
Spać!
Spokojnie, ciociu.
Dobra, już idziemy spać już. Już jutro!
A ja, ja idę jeszcze tylko włączyć pralkę i też idę spać.
Okej. Ciociu Agata, chodź tutaj, bo, bo jak coś Kitty tańczy sobie na łóżku.
Samina, mina, e, e, samina, mina, e, e, samina, mina. Nie, ja, ja, ja śpię, ja śpię.
Ciociu Agato, ciociu Agato. A, chyba śpi. To idę do łazienki górnej, okej. Wstawaj! Gdy co myśmy zrobili tej cioci? Wstawaj, ciociu!
Ups, chyba wstała.
Dobra, Kitty, ma, mamy staty w ludziach. Ciociu Agato, ciociu Agato, bo ktoś nam się przed dom wkradł.
Dzieci! Dzieci, słyszałam psa!
Od, od kiedy my mamy schowek, ciociu? Od kiedy my mamy schowek, ciociu?
Idzie, idzie tu!
Idzie, idzie stara ciocia?
Dzieci! Po pierwsze, dlaczego nie śpicie?
Ja śpię!
Błagam, nie zabijaj mnie!
Ja śpię!
Błagam, nie zabijaj mnie, ciociu!
Po drugie, słyszałam psa. Jeżeli się nie położycie...
Nie, nie.
To ja się nauczyłem szczekać!
Jeżeli nie położycie się spać, możecie skończyć na strychu w gospodarstwie.
Ja muszę tylko załatwić. Mogę, mogę się załatwić?
A!
A wierzcie mi, że nie chcecie się dowiedzieć, co tam jest.
Ja muszę się załatwić, daj mi ciociu spokój.
A co tam jest?
Nieważne, tylko żartowałem, żeby was postraszyć.
A ma...
Idźcie spać, ja też idę.
O, poszło.
Tylko...
Dobra, idę spać.
Ja idę spać, dobranoc, do jutra.
Okej, Kitty, chodź spać. A.
Ach. O, już jest rano!
Dzień dobry. I chodź, idziemy.
Cio, ciociu!
Ej, ej, stój! Jeszcze ciocia śpi.
Okej, zakradnijmy się na strych. Jeszcze godzina, bo jest dziewiąta.
Poczekaj, ja idę do łazienki.
Ej, znajdę klucze. O klucze, okej.
Jest, otworzyły się.
Chodź, Kitty, szybko.
Ale ja w piżamie jestem. Szybko chodź. Jeszcze to wezmę chłopaka.
Leż, leż na ziemi.
Ty obserwuj, ja będę obserwować.
Nie, ty obserwuj, ja kopię. A. Kitty, Kitty, Kitty. Tu człowiek leży.
Wiesz co? Wiesz co? Graj, rób tam sobie co chcesz, ja tam sobie porobię zdjęcie, że jestem na
Chwila, Kitty, bo ja znalazłem też drabinę. O nie, to jest...
Nie patrzę na okna.
Na razie nie sprawdzajmy sekretu tam. Okej, możemy biec szybko. Kitty, biegnij. Biegnij szybko. Ciocia Agata. Nie. Ona się zaraz obudzi. A co? Ej, Kitty, Kitty, Kitty. Dlaczego tu jest krew?
Jadę, jadę.
Dlaczego tu jest krew?
Nie wiem. Ej! Dziesiąta! Ciocia się obudziła.
Klucz.
Ej, ciocia jest okna szybko.
Ach.
Y, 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 dzień dobry, ciociu.
Ciociu, ciociu, my się, my, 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 my się obudziliśmy, bo byliśmy głodni.
Dzień dobry. Tak, o, uszykuj nam coś do jedzenia. My idziemy umyć zęby.
O, bananek!
Dobrze.
A pójdziemy tylko po szczoteczki na górę.
A nie wychodziliście z domu?
Nie, nie.
Nie, nie.
Dobrze, ja wam uszykuję y, świeże mięso, bo mam. Może wam trochę dziwnie smakować, chyba nigdy nie jedliście takiego mięsa, ale je odpowiednio przyprawię.
Dobra, ciociu.
Ciociu, ja myję zęby.
Ciociu, ja umyję zęby i idę się przebrać w ubranie.
Gdzie? O, już mam.
Pu, pu! Dobra, już. Ciociu, mo- y, ciociu, ja teraz ubiorę się.
Pyk, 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 pyk.
Y, ubiorę się.
Umyte. Pyk. Kitty, wyjdź, bo ja chcę załatwić swoje sprawy.
Poczekaj, muszę się przebrać.
O.
Dzieci, chodźcie do stołu, szykowałam wam...
Już, już, tylko się ubiorę.
Poczekaj!
Tylko się ubiorę.
Dopie- dopiero zrobiłem dwójkę.
A ja trójkę. Już idę, ciociu, idę.
Ciociu, a dlaczego ta siekiera ma ketchup?
Y, bo kroiłam nią mięso, to mięso miało bardzo y, grube kości, trochę jak od człowieka, ale, ale to, to jest normalne mięso. Spróbujcie, czy wam smakuje.
O, zobaczymy.
Siadajcie do stołu.
Miam, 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 miam,
Kitty.
Już siadam, siadam, ubiorę to.
miam, miam, miam. O, ciociu, bardzo dobre.
Poczekaj, ciociu.
Jedliście kiedyś takie mięso?
Ja już idę do pokoju.
Nie.
Chodź, Kitty, ze mną do pokoju.
Ciociu, ale...
Siadaj do stołu! Ty!
Zjadłem już!
Jeszcze masz kawałek mięsa, jedz!
Ciociu, podałabyś mi coś do picia, butelkę czy coś?
O, już zjedzona, ciociu.
Dobra, ja sobie wezmę.
Chodź, Kitty, Kitty, chodź.
Ciociu, ja sobie, tylko sobie wezmę y, coś do picia.
Jedzcie, bo musicie utyć.
Coś do picia tylko sobie wezmę.
Musicie być grubsi, bo jesteście chudzielcy. Dam wam dokładkę mięsa, co?
Ja muszę się napić.
Nie.
Muszę się napić, ciociu.
Ciociu, ja już się najadłem, naprawdę.
Jak ja piję, to znaczy, że już nie chcę więcej.
No dobrze, a pamiętacie, możecie się pobawić na farmę. Pamiętacie zasady, gdzie nie wolno wam wchodzić?
No.
Tak, pamiętamy, ciociu.
Dobrze, i nie wolno wam dotykać kogo samochodu?
Twojego.
Tak jest.
Ciociu, idziemy się pobawić, a ty nam uszykuj już powoli y, śniadanko, może jakiś deserek na śniadaniowy.
Fik, gdzie jesteś?
W łazience.
Nie chciałem, chciałem sobie wypić wodę, bo zapomniałem wziąć z domu.
Ciociu, ciociu, idę się pobawić.
Fik?
Ciociu, a mo- mogę pójść sobie pograć na telefonie?
Nie. Ja wam schowałam telefony. Schowałam wam telefony, na feriach nie będziecie używać telefonów.
Jesteście odcięci od świata, macie odpoczywać. Pamiętacie? Fik!
Tak, tak, tak.
Kitty, stańcie tu! A najważniejsza zasada jest jaka? Nie wchodzimy na farmie gdzie?
Tak, do tego schowka.
Na strych. Dobrze, możecie iść.
A, a nie mówiłaś nam nic o tym, o tym schowku dużym. O tym wielkim swoim garażu.
Yy, nie powinno was to interesować.
Chodź.
Idźcie się bawić.
Chodź, Fik.
Ja idę odpocząć.
Czekaj, coś ci powiem. Ja zabrałam telefon.
To było obrzydliwe. Ja, ja byłem w łazience, dlatego że, że się zrzygałem.
Ja telefon zabrałam cioci. Ciociu. Fik, Fik.
Co?
Wiesz co? Zabrałam z domu trochę słodyczy.
Ej.
Zjem sobie.
Ej, udało mi się otworzyć! Udało mi się otworzyć! Kitty, Kitty.
Ciociu, co, co?
Ej, to jest jakaś tajna baza. Zamknijmy to. Lepiej nie będę tego.
Ale, ale, wiesz co? Kiedyś widziałam na filmach w YouTube, zobacz. No widziałam też laptopa, nie wiem dlaczego. No ale zobacz, zobacz, zobacz. Widzisz na filmie? Widzisz? Tu jest kryjówka.
To, jest, to są wiadomości, że to jakiś, jest jakaś morderczyni.
Poczekaj, przeczytam. Uważajcie na panią krótkimi brązowymi włosami z okularami, smutną buzią, ze sweterkiem i spodniami dżinsowymi.
Na pewno coś ci się pomyliło.
I ma na imię Agata.
A przecież w Polsce jest dużo Agat i takich domów.
Ale nie takich samych twarzy i strojów. Dobra, nieważne, nie zwracajmy uwagi.
Ciocia wyjeżdża. Ciociu, ciociu.
Ciociu, głodni jesteśmy. Jedziesz na poobiad?
Yy, mam, yy, mam zapakowane w samochodzie taką wielką skrzynię. Muszę ją wywieźć. Zaraz wrócę.
Dobrze, ciociu. Ja idę się pobawić moją małpką, którą zabrałam ze sobą.
O, jest picie! Widzę, że... Nie, myślałam, że to alkohol, ale myślałam, że ciocia nam <laughs> alkohol kupiła. Żartuję. Ach, okej. Kitty, gdzie jesteś?
Okej. W stajni nic nie ma na razie, okej.
Dobra, ja już... Yy, dobrze, pa, pa, pa.
Okej, Kitty, jutro się dowiemy. Chodź spać.
Jutro się dowiemy, co z naszą ciocią jest nie tak. Pa!
Okej, idę się położyć i...
Pa!
Kitty, pik. Idę tylko do was.
Dobranoc, ciociu. Pa!
Śpicie już?
Tak.
To dobranoc.
Dobranoc. A widzowie, to teraz koń- kończymy, więc...
Już koniec. Już.